Aby być pięknym, trzeba cierpieć. Nic więc dziwnego, że ból i długi okres rekonwalescencji po operacjach plastycznych nie odstraszają osób chcących poprawić urodę. Kiedy jednak w parze z pieniędzmi idzie brak zdrowego rozsądku, cierpienie przenosi się z operowanego na oglądających rezultaty tych estetycznych koszmarków. Oto 7 przypadków, w których chirurdzy pomylili stół operacyjny z ekscentryczną pracownią artystyczną, tworząc dzieła, których raczej nie wpiszą sobie do CV. 70-kilkuletnia dziś Jocelyn znana jest bardziej jako kobieta kot. Impulsem do zmiany wyglądu był jej pierwszy małżonek, wielbiciel dzikich kotów. Desperacka próba ratowania podupadającego małżeństwa poprzez upodobnienie się do ulubionych zwierząt męża nie została jednak doceniona przez Wildensteina, który wkrótce wymienił karykaturalną żonę na innego kociaka, 19-letnią rosyjską modelkę. O dziwo, rozpad małżeństwa nie powstrzymał Jocelyn przed kolejnymi ingerencjami w wygląd, który na przestrzeni lat kosztował ją blisko 4 miliony dolarów. Kobieta wydaje się być jednak zadowolona z efektów i ochoczo funkcjonuje w celebryckim półświatku, wzbudzając niesłabnącą sensację. Co więcej, jej kocim wdziękom uległ kolejny milioner, który na dowód miłości wręczył kobiecie pierścionek z 32-karatowym diamentem. Sahar Tabar, czyli prawie Angelina Jolie. Duże oczy, wydatne usta i zaznaczone kości policzkowe brzmi jak współczesny ideał piękna. Udało się go osiągnąć dwudziestoparoletniej Sahar Tabar. Czy jednak o taką sławę chodziło dziewczynie, której media zdążyły już nadać przydomek zombie Angeliny? Zdjęcia pochodzącej z Iranu nastolatki niemal natychmiast obiegły cały świat, rozpoczynając żywą dyskusję na temat nieudanej próby upodobnienia się do amerykańskiej aktorki. W obliczu plotek głos zdecydowała się zabrać sama Tabar, która swoim krytykom zarzuciła ignorancję i XVIII-wieczne podejście. Zdementowała również informacje o rzekomych 50 operacjach plastycznych, tłumacząc swój wygląd niewielką ingerencją chirurga, makijażem i photoshopem. Nawet jeśli to prawda, to i tak ładna kiedyś dziewczyna mogłaby być dzisiaj chodzącą reklamą filmów Tima Burtona. Rodrigo Alves. W dobie Instagrama żywe Barbie nie robią już na nikim wrażenia, co innego, gdy na horyzoncie pojawi się żywy Ken. Wątpliwy sukces Rodrigo Alvesa to rezultat ponad 50 operacji plastycznych, 100 zabiegów kosmetycznych oraz 400 tysięcy funtów zostawionych w gabinetach chirurgów. Choć kolejne operacje samozwańczego Kena odbijają się w mediach szerokim echem, w rzeczywistości rysuje nam się obraz krępego 30-latka, który kolejnymi implantami próbuje przykryć swoje kompleksy. Okazuje się również, że dotychczasowe operacje, w tym zabieg powiększenia jąder, mogą okazać się pieniędzmi wyrzuconymi w błoto, ponieważ Alves zmienił już płeć. Amanda Lepore. Show biznes rządzi się dziś swoimi prawami, wie o tym Amanda Lepore, która jest jedną z najbardziej znanych amerykańskich transseksualnych celebrytek. Sama zmiana płci nie okazała się wystarczająca. Amanda, dążąc do ideału, zdecydowała się m.in. na wszczepienie implantów pośladków, trzykrotne powiększenie biustu, a nawet usunięcie części żeber. Gnębiona w młodości celebrytka marzyłaby kiedyś wyglądać jak gwiazda kina. Jej poświęcenie doceniono, choć kwota wydana na operację do dziś owiana jest tajemnicą. Sama zainteresowana oznajmiła, że nie bez powodu okrzyknięta została najdroższym ciałem na ziemi. Tym bardziej zaskakują więc jej słowa o celebrowaniu miłości do siebie, gdy tak naprawdę z prawdziwej Amandy nie zostało już prawie nic.
Siostry De Cinque. Nie każdy chce wyglądać jak gwiazda Hollywood. Przykładem są siostry De Cinque, które wydały 240 tysięcy dolarów, aby wyglądać jak klony samych siebie. Choć kwota przyprawia o zawrót głowy, cel został osiągnięty. Sztuczne piersi, usta, a nawet brwi sprawiły, że panie wyglądają, jakby wyszły z jednej próbówki. Pikanterii całej historii dodaje fakt, że De Cinque dzielą wygląd, samochód, konto na Facebooku i chłopaka. Z obrotu sprawy wydaje się być również zadowolona ich matka, która mieszka z całą trójką i najwyraźniej nie protestuje. Całkiem możliwe, że wydatki na operację już się siostrom zwróciły. Mi osobiście te dwie panie najbardziej pasują do gry na spostrzegawczość polegającej na znalezieniu różnic pomiędzy dwoma podobnymi obrazkami. Michaela Romanini. Michaela Romanini to włoska odpowiedniczka Paris Hilton, która niestety nie miała tyle szczęścia do chirurga, co jej amerykańska koleżanka. O ile Paris może się podobać, o tyle Michaela nie przypomina nie tylko samej siebie, ale także kobiety jako takiej. Botoks i demoniczne, rozczapiżone brwi nadały jej twarzy męskie rysy. Sparaliżowane mięśnie twarzy, naciągnięta skóra oraz dwa krzaki nad oczami to jednak nie największy problem. Michaela uzależniła się bowiem od wypełniaczy ust do tego stopnia, że zza gigantycznych warg trudno dostrzec samą Romanini. Ogromny, nienaturalny uśmiech stał się już znakiem rozpoznawczym celebrytki, a jej usta powoli zaczynają żyć własnym życiem. Trudno uwierzyć, że jeszcze kilka lat temu Michaela uznawana była za jedną z najpiękniejszych Włoszek. No i przyszedł czas na Donatellę Versace. Donatella Versace to najlepszy przykład tego, że pieniądze to nie wszystko. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że pod koniec lat 90. projektantka była całkiem ładną kobietą. Kolejne lata to już niestety równia pochyła, na końcu której Donatella staje się kobietą, żabą. Trudno powiedzieć, dlaczego przygoda z chirurgią plastyczną skończyła się aż tak źle. W końcu projektantka ma nie tylko świetne wyczucie stylu, ale także pieniądze na najlepszych specjalistów. Dlaczego z nich nie skorzystała? Dlaczego przez lata brnęła w coraz bardziej karykaturalny efekt?
Dlaczego?
Na pocieszenie zostaje jej jednak świetna figura, którą zawdzięcza zwolnieniu personalnego trenera, który nie pozwalał jej palić. No cóż, można i tak. I tym botoksowym zdjęciem, na którym widać, że im człowiek starszy, tym gładszy, kończę na dzisiaj. Napiszcie w komentarzach, która operacja według Was była najciekawsza. A ja się żegnam, do następnego razu. Cześć!